Witam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć taką historię, którą jako dominikanie przechowujemy, o świętym Jacku, pierwszy polski dominikanin. I ta historia jest związana z Ewangelią dzisiejszą. Pan Jezus mówi: o cokolwiek byście prosili Ojca w imię moje, to wam da. Otóż święty Jacek mieszkał w Krakowie, ale często też chodził po okolicznych polach, pagórkach, wzgórzach. I tam właśnie pod Krakowem mieszkał pewien gospodarz. Gospodarz, który miał na imię Stanisław. I pan Stanisław był doskonałym rolnikiem. Rozsiewał ziarno, zboże wschodziło. Pan Stanisław zacierał ręce i mówił: ho, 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 będę miał dorodne plony, pozbieram ziarno, będzie dużo, dużo chleba. I czekał na żniwa, czekał na żniwa. Był to czas sierpniowy, bo wtedy przychodzą żniwa. Ale nagle, nagle niebo zrobiło się bardzo czarne. Tudum, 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 tudum. Przyszła potężna burza, tak potężna burza, że położyła łany zboża. Mówi się, że zboże często jest pobite przez burzę, tak jak stało i pięknie rosło na żniwo, nagle wszystko leżało, wszystko leżało pobite przez burzę. I pan Stanisław wyszedł przed swój dom, kiedy ulewa się skończyła, złapał się za głowę i powiedział: oj, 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 wszystko pobite, wszystko pobite. I usiadł na progu swojego domu i zaczął lamentować: oj, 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 oj. A kto wtedy przyfruwa? Wtedy przyfruwa często wróbelek Elek. I wróbelek Elek, który jest niespodziankowym wróbelkiem, rozpoczął swoją pieśń, a ona brzmiała: wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Pan Stanisław ma w Jacku przyjaciela i rozpacz nie da mu rady. Wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Pan Stanisław ma w Jacku przyjaciela, rozpacz nie da mu rady. Ale pan Stanisław był tak zanurzony w smutku, w rozpaczy, tak przeżywał, że nie słyszał, nie widział, nic do niego nie docierało i tylko cały czas lamentował: oj, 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 oj. I wróbelek Elek pofrunął do klasztoru, usiadł na parapecie, zastukał do okna, stuk, tuk, stuk, tuk, stuk, tuk, stuk, stuk. I Jacek otworzył mu w białym habicie i wróbelek Elek Wyszeptał: słuchaj Jacku, słuchaj Jacku, pan Stanisław zboże pobite, ogromna tragedia, wielki smutek, wielka rozpacz, musisz tam do niego pójść ze swoim współczującym sercem. I święty Jacek powiedział: dziękuję, dziękuję, dziękuję. I tak jak stał, tak się zebrał. Powiedział tylko braciom, że idzie do Stanisława, gospodarza, którego zboże zostało zupełnie pobite i powalone przez burzę. I przybiegł, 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 ile tylko miał sił w nogach i znalazł się obok Stanisława, który siedział na progu swojego domu, trzymał się za głowę, oj, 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 oj. I usiadł obok niego. Usiadł po cichutku na progu, ale Stanisław był tak pogrążony w trudnych przeżyciach, że nie widział, nie czuł, nie dostrzegał, że Jacek usiadł obok niego. I cały czas lamentował: oj, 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 oj. I Jacek podjął tę nutę. Podjął tę nutę i zaczął śpiewać razem ze Stanisławem. Oj, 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 oj. I tak śpiewali razem, ale w pewnym momencie Jacek, chociaż nuta była ta sama, delikatnie, bardzo delikatnie zmienił słowo i zamiast śpiewać wciąż oj, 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 zaczął śpiewać Jezu, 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 Jezu. I nagle pan Stanisław usłyszał, że ktoś siedzi i śpiewa to samo, a nie to samo i współbrzmi, ale troszeczkę inaczej. Nagle zobaczył, że obok siedzi Jacek i śpiewa Jezu, Jezu, Jezu. I śpiew był nadal smutny, ale pojawiła się nutka nadziei i nagle pan Stanisław otworzył oczy i zobaczył coś przedziwnego, że zboże zaczęło wstawać. Jezu, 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 Jezu. I od dawien dawna wszyscy Dominikanie, wszystkie Dominikanki i cała rodzina dominikańska opowiadają właśnie tę historię o tym, jak to nasz założyciel Dominikanów w Polsce, święty Jacek, przez wezwanie imienia Jezus podniósł pobite zboże i pocieszył zrozpaczonego gospodarza Stanisława. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.